Jestem zalogowana jako egzaminator, przechodzę do wykazu ocenianych kart i tutaj widzę, że wszystkie karty mam ocenione i wszystkie poza jedną odesłane. Widzę też, że niektóre mogę poprawić, bo nie zostały zamknięte, ale mogę też pobrać karty. Mam jedną nieodesłaną kartę, więc mogę pobrać jeszcze cztery, bo limit do pobrania to pięć kart. Pobieram karty, wszystkie karty do limitu i widzę, pojawiły się nowe karty. Wyślę teraz, odeślę tę kartę, która już została oceniona. Niestety okazało się, że została zablokowana możliwość pobierania kart do oceny. Dlaczego? Bo w tym zadaniu, które ostatnio wysłałam, pojawił się błąd. Jakie działania mogę teraz podjąć? No, jestem zablokowana, więc muszę czekać, aż przewodniczący zespołu egzaminatorów skontaktuje się ze mną. Ale w związku z tym, że pobrałam parę kart, mogę te karty, które już pobrałam, sprawdzać.